Jerzy Nasiadko, wiek 60 lat. Skazany na dożywocie w 2022 roku. W więzieniu od 3 lat. Jerzy Nasiadko jest bezkrytyczny wobec popełnionych zbrodni. Winą za nieudane małżeństwo, problemy finansowe i nieustanne kłótnie rodzinne obciąża żonę i jej synów. Nie czuje skruchy ani żalu.
To mnie wszystko tak dobiło, tak do mnie doszło, że już nie byłem w stanie rozmawiać, myśleć i działać.
Podczas rozprawy sąd przedstawił analizę psychologiczną oskarżonego. Zwrócił uwagę, że to osoba, która ma zaburzenia osobowości o typie dysocjacyjnym. Nie liczy się z uczuciami innych osób i normami społecznymi. Jest mocno skupiona na sobie. Nie ma poczucia winy i zdolności postrzegania swoich wad i błędów. Ma skłonność do manipulowania i tendencję do agresji.
Jako mężczyzna nie pozwoliłem sobie na takie, można powiedzieć, traktowanie. Ja tego oczywiście nie chciałem, tylko chciałem zgody, chciałem rozmowy, chciałem dogadać się. A że tak wyszło, jak wyszło, to trudno.
Dożywotniacy w środę o 21:00 na Crime and Investigation.